W tej partii Piotrek grał czarnymi, Paweł grał białymi. Krótka partia niestety. Joseki. Tutaj takie Joseki. Biały połączył i normalnie w Joseki czarny dogrywa. Ale w partii czarny nie dograł. Być może sądząc, że już ma kamień na prawej bandzie i to wystarczy. Poniekąd ma rację czarny, ale też nie do końca, bo tak czy siak wyjście białego stąd może być trochę niebezpieczne. To się później stało w grze. Czarny nie zdobędzie tak wielu punktów, które mógłby zdobyć i będzie mieć grupę troszkę słabą, o którą się będzie musiał troszczyć. Więc lepiej było dograć. Ale czarne grają zamiast tego na dole, to też jest Joseki, to też jest w porządku. Białe teraz nie kontynuują na dole, to się rzadko zdarza, zazwyczaj <clears throat> się gra tutaj, to jest bardzo dobry ruch pytający. Yosumi. Jeśli czarne zagrają tutaj, no to zyskaliśmy bardzo dobrą wymianę, która pozbawia czarnego bazy w pewnym stopniu i możemy się budować na dole teraz z wielką przyjemnością, albo jeśli czarne zagrają tutaj, no to wówczas mamy możliwość zagrania słynnego Joseki z partii Kedzie z AlphaGo. No i to Joseki daje na przyszłość możliwość wzięcia tych kamieni. One są na teraz dość małe, ale na przyszłość mamy taką możliwość. Dobra. W każdym razie biały nie grał na dole, biały wyciąga tamte kamienie i swoją drogą tutaj robot mówi bardzo ciekawą rzecz, że najlepszy ruch to jest tu. I co, jeśli czarne złapią, będziemy mogli zagrać tutaj. Myślę, że możemy to też w ogóle zignorować w takim momencie, ale można też, no myślę, że można zagrać tu. No i fajnie. Albo czarne tutaj. No i fajnie. Ja myślałem bardziej osobiście o tym ruchu, ale tak, czarne by przecięły i wszystko by wyglądało w ten sposób. No to lepsze to, co robot sugeruje, jeśli ma się skończyć w taki sposób, bo teraz nie musimy ciąć, a to cięcie nie robi zbyt wiele dobrego. Lepiej to sobie zostawić na później, mieć możliwość zagrania też z drugiej strony. Tak, także taki ciekawy ruch. Natomiast po tym ruchu czarny jest w stanie przykrywać grupę białego. Po tym ruchu na pewno znacznie trudniej. Tak samo też po tym Hane, które mi się podobało, no bo białe po prostu są na czwartej linii i łatwiej się białemu rozwijać. Tak to czarne przykrywają białego. Białe sobie wychodzą. Wychodzą.
Właśnie, tutaj ważny moment. Niepotrzebnie czarne tak pchają białego na swój własny słaby kamień, bo no dobra, teraz dograją, ale może można było dograć od razu. W sumie nie jestem pewien, czy tak, czy nie. Bo tak to mają większą siłę przeciwko tamtej grupie. Może w porządku tak raz popchnąć. Trudno powiedzieć, czy to bardziej wzmacnia białego, czy czarnego. Natomiast teraz już na pewno źle. Czarne jeszcze raz pchają białego na własne słabe kamienie. No teraz to już na pewno lepiej przykryć tutaj białego, no bo białe nie mają jakiegoś wspaniałego wyjścia. No mogą sobie wyjść, ale w porządku jest to dla czarnego. Czarne mają dobry kształt, a ta próba no nic nie daje, bo białe tak czy siak wyjdą. Białe grają tu i mogą sobie wychodzić. Można by tu uderzyć swoją drogą. A, i czy to się... Zaraz, nie, w partii co było? A w partii białe tu zagrały. To trochę dziwny ruch, bo chyba lepiej ciąć w taki sposób. Drabinka nie chodzi, więc jeśli czarne tu, no właśnie, pytanie co wtedy? Czy jesteśmy gotowi na tego typu walkę? Chyba jesteśmy, bo lokalnie jesteśmy w stanie przeżyć. Też mamy tutaj taki ruch, żeby wychodzić. No ale nie wiem. W partii w każdym razie białe tu uderzyły, ale nie dało to zbyt białemu dużej siły, żeby teraz szkodzić czarnemu w narożniku. Widać, że czarny dość łatwo sobie z tym narożnikiem poradził, ale tak czy siak białe tną i słusznie. Czarne jakby próbowały atakować białego, tylko że właśnie białe lokalnie mają się w miarę dobrze, to znaczy lokalnie chyba powinno się dać przeżyć, a co przegapił czarny, to jest to, że ta grupa czarnego się w międzyczasie stała bardzo słaba, słabsza w zasadzie niż grupa białego. Więc poprawnym wyborem w tym momencie było chyba granie od tamtej grupy, gdzieś tutaj, bo też dwa kamienie nie zginą. No ale oddajemy pole białemu na dolnej bandzie niestety. Czarne w każdym razie kładą na białego presję, białe odpowiadają. Trochę dziwny kształt. Aji Keshi, bo w narożniku jest dużo adzi tak naprawdę. Jakichś tego typu ruchów. A na przyszłość też możliwe, że to cięcie kiedyś odegra rolę. W każdym razie na pewno jakieś adzi są, a tak to sobie zupełnie te adzi usuwamy tą wymianą. No ale białemu bardzo zależało na tym, żeby wyjść. No to udało się rzeczywiście wyjść.
Tu czarne się tylko osłabiły tymi wymianami, to akurat było niepotrzebne. Po co grać od kamieni, które i tak są już bezpieczne? W zasadzie jedyny pomysł, jaki mi przychodzi do głowy, to po to, żeby zabierać białemu oczy, ale białe nie mają problemu z przeżywaniem. Teraz czarne zagrały tu, no i widać, że białe i na prawej bandzie, i na dolnej bandzie mogą sobie stworzyć dość dużo oczu. No więc lepiej było zagrać od razu od tej dolnej strony i nie osłabiać się tam niepotrzebnie tymi poprzednimi ruchami. Na przykład możemy spojrzeć chociażby na ten ruch. Po tym ruchu białe nie mogą tak jak w partii zagrać tu, bo zamiast tej wymiany czarne mogą przecież też zagrać w taki sposób. Czyli już sam ten ruch by działał lepiej niż to, co było zagrane w partii. No tak, w grze w każdym razie czarne się osłabiły, teraz się jakoś próbują wzmocnić, ale białe w tej chwili zupełnie zignorowały to, co się dzieje na dolnej bandzie, bo już uzyskały cel strategiczny i przebiły się przez kamienie czarnego, a teraz zaczynają atak i to jest bardzo dobry ruch. Czarne zagrały tu, tu i tu, ale białe wtedy znalazły taki słaby punkt w kształcie czarnego i czarne są w dużych tarapatach. Jeśli czarne tu, białe mogą kontynuować o tak i przetną czarnego, czy to tu, czy to tam. A można było od razu zagrać Keimę i wtedy nie byłoby tego problemu, bo na ten ruch moglibyśmy zareagować w taki sposób i tutaj cięcie nie chodzi. Czyli czarne po prostu zagrały zły kształt. Zagrały zły kształt, nie pomyślały, że zostawiają w ten sposób słabość w kształcie. Wydawało się czarnemu, że to tak kształt nie jest zbyt dobry, bo białe mogą się teraz pchać. Tak myślę, że się mogło czarnemu wydawać, ale ja myślę, że czarny po prostu może poświęcić. Może poświęcić te dwa kamienie w zamian za to, żeby się wydrzeć na zewnątrz. To w sumie bardzo dobry rezultat dla czarnych, bo teraz ta grupa ma się całkiem niemrawo. Także niestety czarne przeoczyły tę możliwość, zagrały zły kształt. No i w tym momencie już trzeba było jakoś dogrywać normalnie, żeby sobie poradzić z tą słabością, ale czarne nie widziały tej możliwości białego i też tak naprawdę lepiej w tej chwili już było poświęcić. Powiedzmy, że biały by tak złapał kamienie czarnego. No dobra, poświęcamy coś, a zyskujemy zewnętrzne. A w partii czarny się uparł, żeby ratować te kamienie. Tylko w zasadzie po co, jeżeli te kamienie nic nie tną, to znaczy tną grupę, która jest bezpieczna i grupę, która jest bezpieczna. To jest bardzo mało punktów, a różnica w tym, co białe dostaną na zewnątrz, a co czarne dostaną na zewnątrz w tym wariancie jest kolosalna. Tak, ta gra wyglądałaby całkiem ciekawie dla czarnego, ale w partii, kiedy to białe rozcięły czarnego, no to to już nie wygląda dla czarnych ciekawie. Czarne ledwo tutaj przeżyły, białe dostały cały ten wpływ, czarne teraz próbują zaszkodzić grupie białego, ale białe się po prostu łączą. No i teraz inwazja.
Jakaś ostatnia nadzieja. Ja na miejscu białego chyba grałbym od góry i tak atakował tę grupę, no bo to jest nasz jedyny trochę słaby kształt, więc to od tych kamieni chcemy grać i spychać na tamte, a na bandzie nadal chyba nie ma tak naprawdę miejsca na życie, tak całkiem. No dobrze, natomiast w partii ruch od drugiej strony. Czarne uderzyły, białe się zdecydowały na taki wariant. No to nie wygląda dobrze dla białego, bo białe zdobyły owszem dodatkowe punkty, ale dały czarnemu ściankę, która osłabia tę jedyną grupę, która jeszcze może stać się słabą, jedyną taką grupę białego. Ale jest ruch 104 i czarne się w tej chwili poddały. To mnie dosyć zaskoczyło, ponieważ ta ostatnia sekwencja to jest niewątpliwie sukces czarnego. Białe dostały punkty, ale strategicznie zupełnie nieważną ściankę i czarnego bardzo wzmocniły. Białe zdecydowanie powinny wybrać inny kierunek gry i nawet w tej chwili grać po prostu tutaj. No ale w partii czarne po prostu były bardzo zdeprymowane tym, co się stało wcześniej, no bo rzeczywiście się stało bardzo źle i po prostu poddały. Faktycznie białe mają tu dość sporą przewagę. No więc tak to wyszło. No bardzo krótka gra niestety. No i w zasadzie, no bo to dwa problemy. Po pierwsze był problem z kształtem, że czarne nie zauważyły, że ten kształt jest zły, ale po drugie, po zrobionym błędzie następna decyzja się okazuje być błędem jeszcze bardziej druzgocącym. To jest częsta rzecz w Go. Mówiłem o tym na wykładzie o genezie błędów parę lat temu w IGLO, że właśnie po błędzie często robimy następny znacznie większy błąd. No bo czarny ratował kamienie, które były zupełnie bez znaczenia. Tak, białe łapią kamienie tnące, ale co z tego, jeżeli w partii białe też są zupełnie bezpieczne, a czarne ledwo przeżywają i to białe dostają zewnętrzne, a nie czarne. Także duży, duży błąd. Trzeba być bardzo ostrożnym. Jak zrobiliśmy błąd, to się zastanowić, uspokoić i spróbować nie popełnić kolejnego. Dobrze, no to tyle o tej partii. Przejdziemy do następnej.